FIFA 26 czy też FC 26 miało dosyć zabawną lukę, która została szybko załatana, ale teraz EA banuje graczy, którzy z tej luki skorzystali. Ale po kolei. Jak wiecie albo i nie, w tej grze w pewnym trybie możecie kupować punkty za gotówkę, a dzięki tym punktom możecie sobie kupować lepszych piłkarzy, czy też pakiety, w których możecie wylosować lepszych piłkarzy. Niezależnie od tego jest to zabawa dosyć kosztowna. Można oczywiście te punkty wyfarmić grając, ale nie okłamujmy się, EA jest sprytne, wie dokładnie, ile farmy by to wymagało, a gracze są zbyt leniwi, dlatego też płacą gotówką. Niezależnie od tego, na starcie nowego FC26, jeżeli użyliście VPN-u i przełączyliście się na serwery indonezyjskie, mogliście nabyć te punkty 100 razy taniej, a co za tym idzie, wiele osób spróbowało. Aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że to wiele to jest i tak garstka w stosunku do tego, ile osób gra. Ale EA jednak traktuje tego typu zachowania bardzo poważnie, aczkolwiek nie do końca rozumiem dlaczego. To był ich błąd, że na to pozwolili. Na koniec dnia te osoby, które skorzystały z tej luki, najwyraźniej dostają teraz bany, ponieważ oszukują przynajmniej w słowach EA. A jako że to nie jest taka duża gromada graczy, niewiele osób o tym wie, dlatego też mówię ja tutaj. Czy wy byście skorzystali z VPN-a, żeby zaoszczędzić, czy też bylibyście uczciwi w stosunku do EA?